Na początek przekształćmy każdą z liczb w bardziej wygodną postać. Po pierwsze, przypomnę, że 5 do potęgi trzeciej to jest 125. Natomiast 0,5 do potęgi trzeciej to 0,125. Skoro tak, to tą liczbę możemy zapisać jako 0,5 do potęgi trzeciej i jeszcze tą liczbę musimy podnieść do potęgi trzeciej. Bo zobacz, tutaj mamy zapisaną liczbę 0,125, ale w działaniu mieliśmy tą liczbę podniesioną do trzeciej potęgi. Dlatego trzeba zachować ten wykładnik. Następnie liczbę 32 zapiszemy jako 2 do potęgi piątej i podniesiemy tą liczbę do potęgi minus drugiej. To się równa. Teraz 0,5 zamieniam na 1 drugą. Ten wykładnik i ten wykładnik wymnażam z sobą, otrzymuję 9. Idziemy dalej. Ten wykładnik i ten wykładnik wymnażam z sobą i otrzymuję 2 do potęgi minus dziesiątej. 1 drugą zamieniam na 2 do potęgi minus pierwszej i podnoszę jeszcze tą liczbę do dziewiątej potęgi. Następnie ten wykładnik wymnażam z tym wykładnikiem, otrzymując 2 do potęgi minus dziewiątej, do tego dopisuję 2 do potęgi minus dziesiątej. No i pamiętajmy o zasadzie, że jeśli mnożymy potęgi o tych samych podstawach, to wykładniki potęg musimy do siebie dodać. Więc podstawę przepisuję bez zmian, wykładniki potęg dodaję i stąd otrzymuję 2 do potęgi minus dziewiętnastej. Zauważ, że zapisana przez nas liczba ma taką postać a do potęgi m, gdzie m należy do zbioru liczb całkowitych. Tak? Wykładnik jest liczbą całkowitą.